Kia, movement that inspires.
Jak ta podsterowność się pojawia i ślisko jest między liniami, tak? Więc to jest ważne. Reszta jest przyczepnie, bo to są strefy wypadkowe. I teraz zobaczcie, ja tylko przekładam rękę na kierownicy. Jeszcze wam opowiem o kierownicy, o skrętach za chwilę trochę, trochę więcej. Ale jadę sobie w kółeczko z jakąś tam prędkością, która nie, nie powoduje żadnych problemów. Ale dodając stopniowo gazu, doprowadzam do podsterowności przedniej osi. O, czujecie, że się auto wyjeżdża? O, widzieliście, jak przód wyjechał?
Mhm.
Ja nie zrobiłem nic na kierownicy, po prostu się przód stracił przyczepność.
I tył.
Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ wypadkowa dwóch sił, czyli nie wiem, inercji i odśrodkowej, akurat dokładnie wypada tam i w momencie, kiedy jest taka duża prędkość, że opony nie są w stanie przytrzymać, samochód wyjeżdża przodem na zewnątrz. Wyjeżdża przodem na zewnątrz, popuszczenie gazu powoduje odzyskanie przyczepności, bo ja stopniowo zwalniam i stopniowo przyczepność wraca. Tak, stopniowo ją tracę, tak zwalniając, zdejmując nogę z gazu, stopniowo ta przyczepność wraca. Czego jeszcze nie wolno robić w poślizgu podsterownym? To się może zdarzyć w zakręcie, to się może zdarzyć również na prostej, jak zbyt gwałtownie skręcę kierownicą. Przede wszystkim w poślizgu podsterownym, kiedy zaczynamy go wykrywać, nie powinno się dokręcać kierownicy. Dokręcenie kierownicy, szczególnie takie z przełożeniem rąk na kierownicy, pogłębia ten problem, tak? Czyli jeszcze raz, ja wyjeżdżam, popełniam błąd, a nawet niektórzy robią jeszcze. Widzieliście, co się stało, jak dokręciłem kierownicę?
Nic.
A noga z gazu była zdjęta, tak?
No bo już w ogóle nie ma przyczepności opony.
Auto, auto w ogóle straciło przyczepność, wyjechało przodem na zewnątrz. No to co jeszcze powinniśmy zrobić w takiej sytuacji, kiedy zdjęcie nogi z gazu nie pomaga?
Odpuścić kierownicę.
Na pewno nie dokręcać, a jeśli w ogóle mamy na tyle jeszcze doświadczenia albo jesteśmy w stanie się na tym skoncentrować, to wyprostujemy lekko kierownicę i problem szybciej znika.
Odkręcić.
Jeśli to nadal nie pomaga, tylko na końcu wam pokażę, że wyjeżdżamy, to odkręcam i hamuję. Tak? Wtedy zwolnię dużo szybciej, natomiast to jest już ostateczna wersja, ostateczna linia obrony. Jak opuszczam drogę i wiem, że już nie jestem w stanie się uratować, to chociaż na tyle zbiję prędkość i spróbuję ustawić samochód przodem do przeszkody, że będzie zdecydowanie bezpieczniej. Bo pamiętajcie, że bardzo często wypadając z drogi nie uderzamy wcale w przeszkodę przodem, tylko narożnikiem albo bokiem. Po prostu auto wysuwa się z, z drogi, wpada do rowu, a e, najbez, najbezpieczniejszym elementem w samochodzie jest przód, strefy kontrolowanego zgniotu, poduszki powietrzne, silnik, wszystko co przyjmuje i pochłania energię. Z boku tych plastików mamy mało. Są poduszki oczywiście, jest poduszka tutaj między nami, jest poduszka boczna, kurtyny, wszystko, ale to nadal jest mniej niż przód. Siadaj za kierownicę. Spróbujemy sobie parę razy. Dokładnie się pojawia podsterowność. Ale, ale nie dodawaj gazu, bo ty dodałeś gazu i od razu pogłębiła się. To jest taki odruch.
Szybko się pojawiła. <laughs>
No, no, ci kupuję od razu. O, wypadł z baru.
Z-, płynniejsze ruchy na kierownicy. O właśnie. I odkręcanie kierownicy też, też delikatniejsze. Chodzi o to, żeby mieć nawyk, że jak jest ślisko, mokro, lód, śnieg, woda, to ja jestem delikatny na kierownicy. To taki nawyk też z motorsportu. Jak jeździsz zimą, to starasz się robić wszystko płynnie, żeby nie zrywać przyczepności. Tym bardziej, że opona zimowa też ma, musi mieć czas, żeby zareagować, się ułożyć.
To tryb snow w naszych samochodach.
Tak? Ty, tylko z napędem na cztery koła.
On też obcina moment obrotowy i... Tak. Albo V V sześć.
Albo mniej sześć. No dobra, jeszcze jedna kółeczka. Dobra. Możemy wyjeżdżać. Mam dla Was ciekawsze ćwiczenia, więc
Kia, movement that inspires.